Dzień dobry Państwu. Chciałbym jedną tylko rzecz powiedzieć, zanim zobaczycie to, co za chwilę zobaczycie. Otóż to jest zaledwie fragment pierwszej części takich skrótów najdziwniejszych, najśmieszniejszych akcji z Outlasta. Z moim kumplem razem to przechodziliśmy. On robił ten cały materiał, więc odsyłam do jego na kanał, na History Crafters, gdzie znajduje się cały materiał i jeszcze pojawi się druga część tych funny moments Outlasta. Ja się dobrze bawię, jak to oglądam, chociaż przyznaję, że o wiele mniej dobrze się bawiłem, jak grałem w Outlasta, ale myślę, że było warto chociażby dla tego materiału. No, wrzucam tak wyjątkowo na ten kanał, no z racji, że wydaje mi się, że to jest warte zobaczenia. <laughs> A, to tyle. Zapraszam na kanał, link jest w komentarzu pod spodem. Trzymajcie się i dobrej zabawy. Outlast zawiera sceny przemocy, bardzo dobrze. Treści erotyczne, jeszcze lepiej i wulgaryzmy.
Kontynuuj.
Dobra, lecimy. Fuck! Co krzyczysz? Skąd?
Telewizor.
Jezus.
Fuck this shit, I'm out.
Ktoś wymyślił grę. No to jak nie te drzwi, to może te drugie, czekaj.
Nie, nie, nie.
A, kłódka jest, dobra.
Tak.
Czekaj. No dobra, nie przeskoczę.
To może z drugiej strony jeszcze.
Nie! Mój brat przyszedł. <laughs> Wszystko się wyda teraz. Dobra, tam idziemy przez te drzwi.
No, możesz tak na raz otworzyć albo tak powolutku.
Kurde. <laughs>
No, na pewno nie tam. Możesz sobie wyjrzeć.
To znowu ja. <laughs> Jezu, ja już się często... Ja nie chcę tego otwierać. Dobra, czekaj. To może zamknę. O, i teraz jest fajnie. My God.
Teraz tak.
The fuck.
Tutaj lecisz do wentów, prawda?
Gdzie? Do tego?
Tak.
Nie.
<laughs>
Nie, to jest najgorsze zawsze, co może być. Nie, dobra, stop. Ja już mam dosyć, czekaj.
No ale Jezus Maria.
Dawaj. Nie wytrzymię zaraz.
<laughs>
O. Ale widzisz, jaką ja mam czułość. Ja tu będę tańczył zamiast uciekać.
No to...
Teraz się obrócę, w którym jest... Czekaj.
Nie.
Jazda. Tak? A nie mogę tędy nie iść?
Say what?
Muszę tędy?
<laughs> Musisz?
Ur! Ja to muszę zrobić na raz.
Ej, właśnie, czekaj.
Ja...
Fuck. <laughs> Ja pierniczę. Oh my god.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To był zły pomysł jednak.
Jeszcze muszę...
Zaraz coś wyskoczy z tej szpary pewnie.
Little pig.
Wiedziałem, wiedziałem. Zostaw mnie! Nine! No, w sumie to było całkiem spoko.
Może od czasu do czasu spotkacie ta jego miła twarz.
Przyklejcie mu palec do W. Kurde, blać. Żeś grę wymyślił, a tu wszędzie drzwi. Oh my god, wiedziałem. Jak ja mam to zamknąć? Fuck! Jezus. Nie, ja już mam dość, nie. Koniec. Idź teraz ty przez chwilę, ja muszę chwilę wydychnąć. Patrzcie, z jaką łatwością on to przechodzi. A ja muszę się tym... Boże mój.
Czekaj, jeszcze sobie odwrócę mikrofon.
Ty, ale jak idziesz szybciej, to to jest mniej straszne. Muszę zapamiętać. <laughs> A bo ty wiesz, że się tu nic nie stanie, kurczę, oszukisto. Ty tak otwierasz bezparadowo te drzwi, kurde, ja już widzę, jak ja to robię. Dobra.
Ty, ale wiesz, że ja ci za chwilę oddaję kontrolki.
Nie, jeszcze spokojnie, jeszcze chwila.
<laughs>
Ty, bo ty jesteś taki ten, że teraz jak nic nie straszy, to sobie przechodzisz, tak? A później mi oddasz, jak będą same jumpscary, daj mi spokój.
Tak? No to co, zamieniamy się?
Nie.
<laughs>
Idź do niego, tam zaraz wyskoczy.
A jak?
Oh my god. Nie, ja nie mogę w to grać. Idź ode mnie. A. A na E?
O, ale fajne.
<laughs> Lol. <laughs> Nie wiedziałeś o tym, nie? Ninja.
<laughs> Czekaj się.
<laughs> Adrian pisze, że akurat pił wodę, jak wyskoczył ten ziomek. To tak jak ja.
<laughs> Nice. O, tu jest pompa ciepła. <laughs>
O, niedobrze. Czemu on macha na oślep? Co on, kurde?
Bo on nic nie widzi, tu jest ciemno jak w dupie.
A. No ale przecież... <laughs> Nie wiem, nie byłem. <laughs>
Dobra, to idziemy tam.
Co to było? Co ty robisz?
<laughs> Nie, ten guzik tak przycisnąłem. <laughs>
<laughs> Tak, żeby cię nie było słychać. Ho! Mario normalnie.
Dobra.
Ksiądz?
Tak?
Oh my god.
There is so much yet for you to witness.
Zęby se umyj, a nie.
Will you see it?
Łysy dziadu.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown.
Ej, w sumie jak pierwszy raz przechodziłem tą grę, to przechodziłem już chyba w czwartym odcinku, coś takiego.
W sumie zostańmy w niej.
To był początek czwartego odcinka, pamiętam.
A widzisz, jak nam sprawnie idzie? <laughs> Nam to jest słowo klucz.
Tak. <laughs>
<laughs> Ja po prostu wydłużałem sztucznie to na początku, to nie jest tak, że się bałem. Nie, zostaw go.
Said he shouldn't hurt you.
Fajne, nie?
That's what he said.
Ty, a on... <laughs> No jakby go kurde ktoś z pająkiem pomylił, z kapcia dostał z jednej strony, Boże.
Oni są w ogóle nadzy.
A, to to jest to, co pisali treści erotyczne, tak? Ja już się nastawiałem.
Tak, to są treści erotyczne, masz gołych facetów.
Ale te ziomki są spoko, oni przynajmniej siedzą, gadają. Jezu, gdzie ty wchodzisz? <laughs> Ja nie mogę, ty to masz normalnie stalowe nerwy, człowieku.
I got a bad feeling about this.
Ja tu po coś zszedłem?
<laughs> Leave me alone.
<laughs>
Naprawdę? Naprawdę? Super dźwięki, po prostu. Tak, jeszcze migaj mi tym światłem, żeby było. Dobra, to nie było takie złe. Nie, ja mam naprawdę, ja dostaję spazmów, jak na to patrzę, nie? W ogóle.
No. <laughs>
Nie.
Nice.
A ten grubas tu nie wbije zaraz, bo tu szafki są. To ja się schowam.
2,000 years later.
Po co te szafki są? Na pewno tu zaraz wbije jakiś grubas.
Nie, gdyby był, to możesz się schować, nie? Jakbyś uciekał przed kimś, na przykład.
No właśnie dlatego mówię, że zaraz pewnie będę musiał spierniczać. No, super. Nie, no ja nie mogę w to grać. Czekaj, się w oko podrapię. <laughs>
<laughs> Nie przedłużaj tego.
Dobra, pierniczę, idę do szafki.
Ale to nie wiem, może tu coś masz, czy... O Jezus.
One
<laughs> A mogę włączyć tu kamerę?
<clears throat>
Oh yeah! <laughs> Oh my god. Ale nagram wszystko tutaj. Patrzcie, jaka ładna szafka, patrzcie.
eternity later.
Jak będzie muzyka, to jest źle. Masz uciekać. A tak generalnie to nic się nie dzieje.
No widzę, jak na mnie patrzy.
Nic nie zrobi, patrz, on w miejscu stoi, no.
No i zaraz zacznie biec.
Ja będę do niego mógł nawet podejść, się z nim przywitać.
<laughs> To ja bardziej jestem niepełnosprawny dla niego niż on dla mnie. <laughs> Dobra. No, na pewno mi nic nie zrobi, no kur.
Jezus Maria, nic!
Yeah.
Tak sobie będzie stał, nie jest zaprogramowany, żeby ci coś zrobić.
Oh my god. Fuck, co mnie walnęło? To ten typ! Jak nie jest zaprogramowany, no Jezus Maria. Chcesz w twarz?
Patrz, kucnij. O, kucnij i tam wejdź, na kucaku.
Oh my god. A wcale mnie nie widzisz, nie? Ty łysa pało, dobra.
Ale on chce mieć ciszę, rozumiesz? Nie słyszysz, co on mówi.
Co się patrzysz? Chcesz w twarz? <laughs> A teraz się obrócę i spróbuj mnie walnąć, jak się tylko obrócę, ty frajerze. Najlepiej tak od tyłu, nie? Normalnie to nie umiesz, taki mądry jesteś, dobra. Oh my god.
Tylko pamiętaj, otwierasz teraz drzwi
Oh, hell no!
i jest ten ziomek i musisz na kucaka obok niego przejść.
Powoli.
To ja już pograłem.
Janek.
No weź, to ja przecież... Dobra. To po prostu otwieram, nie?
Tak.
Oh my god.
No to teraz uciekasz. Do szafki. Pamiętasz, gdzie była szafka?
Tak. Jak ja pamiętam. Oh my god. Zostaw mnie! Oh my god.
Hopa!
Skacz!
<laughs> Zamknij drzwi.
Nie!
It was at this moment he knew. He fucked up.
Fuck! Otwierowywuj! Szybko!
Hello, motherfucker.
Oh my god!
Uciekaj!
No chciałbym! <laughs> Game Pro tygodnia. O Jezu, serio? On tam na mnie czeka, ten śmieć.
Nie.
Nie, w ogóle, kuźwa mać. Szybko! Idź stąd! Ja w ogóle... Zostaw mnie w spokoju, ty śmieciu.
A, nie tą szafkę wybrałeś.
Kuźwa jego, ty pierniczony frajerze, no nie wiem, nienawidzę cię.
No to uciekaj.
Ty łysa pało. Zamykaj te drzwi!
No, rwał głowę przed chwilą gościowi.
O, fajnie. Tak, idź do niego. Zobacz, czy te po lewej nie są. Co ty robisz? Aha, karta magnetyczna. Bardzo dobrze.
No nic, to wracamy. <laughs> Bez przesady, Janek.
On chyba coś od ciebie chce. <laughs> Mam takie wrażenie. <laughs> Także ten. <laughs>
Tak.
Dyszy jak twoja stara? <laughs> Co on tam tańczy?
Makarenę.
Oh my god! Nie, ja mam dosyć tej gry. Jezu, serio, ale tego się nie spodziewałem akurat. O Jezus. Ja myślałem, że sobie tak przyjdziesz lajtowo obok niego.
Ja specjalnie przystopowałem przed tym fragmentem. <laughs>
<laughs> Nie wierzę po prostu, ja pierniczę.
Dobra, zakładaj te sławki.
Nie, aha, dobra, słuchawki mogę zakładać.
<laughs>
Oh my god!
Ło, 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 ło.
Fuck. <laughs> Co za typ? A to za chwilę cię złapię, wiedziałem! <laughs> Jak się wystraszył. Chwilę cię złap, chwilę cię złap.
Bo tego się nie spodziewałem.
A, ja tym razem wiedziałem. Ja tym razem wiedziałem. No widziałem go wcześniej, tego dziada.